Wielomian charakterystyczny. Przypuśćmy, że mamy dane następujące równanie macierzowe, gdzie A jest macierzą kwadratową, x niezerowym wektorem, a lambda jest skalarem rzeczywistym bądź zespolonym. Skalar lambda jest nazywany wartością własną macierzy A, a ten niezerowy wektor x jest nazywany wektorem własnym macierzy A. Dalej będę potrzebował funkcji symetrycznych, więc postaram się przedstawić podstawowe wiadomości o nich. Funkcja jest symetryczna, jeżeli nie istnieje taka permutacja zmiennych, która zmieniłaby wyjściową funkcję. Innymi słowy, nie może zaistnieć taka sytuacja, że po zmianie kolejności zmiennych dostaniemy inną funkcję niż ta przed zmianą kolejności zmiennych. Funkcja symetryczna podstawowa to funkcja n zmiennych będąca sumą wszystkich możliwych iloczynów, z których każdy ma k czynników. K jest liczbą od 0 do n. Można dowieść, że każda funkcja symetryczna może być wyrażona za pomocą skończonej liczby funkcji symetrycznych podstawowych oraz działań arytmetycznych takich jak dodawanie lub mnożenie. Funkcje symetryczne podstawowe występują we wzorach Vieta. Suma jednakowych potęg jest funkcją symetryczną i jak wcześniej napisałem, może być wyrażona za pomocą funkcji symetrycznych podstawowych. Ślad m tej potęgi macierzy A jest równy sumie m tych potęg wartości własnych. Tutaj ślad to jest suma elementów na diagonali. Wzory Newtona-Girarda wiążą funkcje symetryczne podstawowe z funkcjami symetrycznymi będącymi sumami jednakowych potęg. Tutaj EK to funkcja symetryczna podstawowa n zmiennych, której każdy ze składników jest iloczynem k czynników. PJ jest sumą j potęg. Niech AK, gdzie k należy do Zn, czy będą współczynnikami wielomianu, Wówczas z wzorów Vieta otrzymujemy gdy wstawimy to do wzorów Newtona-Girarda, otrzymamy. I tutaj ten wzorek znalazłem w tablicach Adamantan pod redakcją Witolda Mizerskiego, jednak tam był błąd i postanowiłem go poprawić.